Nie chce mi się z wami gadać, nie, ja podwoję na chwilę i spadam. Robię to ciągle, a ty nie domagasz. Nie mogę sobie pozwolić na banał. Nie będę namawiał, to nie moja sprawa. Co się wydarzy, jak przyjdzie obawa? Nie miałem czym, więc się nie napawam. Ciągle się psuję, więc jest co naprawiać. Nie chce mi się z wami gadać, nie, ja podwoję na chwilę i spadam. Robię to ciągle, a ty nie domagasz. Nie mogę sobie pozwolić na banał. Nie będę namawiał, to nie moja sprawa. Co się wydarzy, jak przyjdzie obawa? Nie miałem czym, więc się nie napawam. Ciągle się psuję, więc jest co naprawiać.
Ej, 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 to przecież nie miało tak wcale wyglądać. Nie ma co gasić, to nie żaden pożar. Robię to dalej, nie stawiam po kątach, ale jak puszczasz Kubana, to wiedz, że nie siedzi. Nie słucham UP, czasem słucham Jeffrey. Ciągle po cichu, nie słyszą sąsiedzi. Sukces to nie dziś, nie widziałem co to. Zrobię to dobrze, nie jestem idiotą. Waszej muzyki już dawno mam potąd. Nie polubię tego za żadną namową, a. Wszystko niedopracowane, wszystko słabe. Aby skończyć to na stałe, amen. Młody PR dalej gra. To nie może tak zostawać, gdzie jest kurwa JWK. A może zrobię to na raz. Przecież jakoś to utrzymam, niepotrzebny mi twój wzrok. Dobrze wiesz, że tu będę. Spuszczać ten wzrok może okazać błędem się. Zrobię to dobrze, nie chodzi o flex, nie.
Nie chce mi się z wami gadać, nie, ja podwoję na chwilę i spadam. Robię to ciągle, a ty nie domagasz. Nie mogę sobie pozwolić na banał. Nie będę namawiał, to nie moja sprawa. Co się wydarzy, jak przyjdzie obawa? Nie miałem czym, więc się nie napawam. Ciągle się psuję, więc jest co naprawiać. Nie chce mi się z wami gadać, nie, ja podwoję na chwilę i spadam. Robię to ciągle, a ty nie domagasz. Nie mogę sobie pozwolić na banał. Nie będę namawiał, to nie moja sprawa. Co się wydarzy, jak przyjdzie obawa? Nie miałem czym, więc się nie napawam. Ciągle się psuję, więc jest co naprawiać.
Ej, ej. Młody PR. Młody, młody, młody.